Tryb jednoosobowy, menu... Tak. Nowa gra. Co to jest? Przetrwanie kreatywne własne. Przetrwanie. Średni poziom stresu zarządza pragnieniem, poczuciem głodu, zdrowieniem, kondycją i kiedy walczysz o przetrwanie. WoW. Średni. Łagodny. Średni. Z robalami własny. Zaakceptuj. Co to jest?
Hey, I'm Willow. Willow.
My name's Peter. My friend.
Hey, nice to meet you.
Alley hoop.
Happened.
Dobra, lecimy. Pozdro. Ciekawy jestem, cóż to za gra. Na, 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 na.
Damn.
Chwila, czy to mi tnie, czy to ta gra tak tnie?
Hello?
Dobra, musi się to chyba zrenderować, czy coś takiego.
This must be one of those.
Nie, dobra, to musi się chyba zrenderować, tak myślę. WSD ruch, no dobra, to już ogarnę. A picie, jedzenie, okej. Zdrowie. No witam.
Hey, buddy. Clogs now?
Ryjkowiec. Siema, ryjkowiec. Lewy shift, okej. A ty kto jesteś?
No, no, no.
Mszyca.
This isn't looking good, Max. What was that? Some sort of radio signal? I wonder where it's coming from.
Dobra, no i co? Tnie? No trochę obciążony jest komp. Tak jak podejrzewałem, że może być z tym lipa.
Well, someone had to have set up all this sciencey stuff here. But still, I'm not exactly sure where this is and what is going on. I should keep looking around.
Czaję. Czyli to daje mi jakieś rzeczy, które mogę odblokować. No dobra. Aha, to mogę zbierać te fanty. Rąb. Czaję. Dobra, czyli to mam zbierać. To zbadaj kamień. Spacja. Science. A, 30 tych dostaliśmy, okej. Kamyczkowa włócznia, kamyczkowy topór. A, i za każdym razem to będzie... Ha, odblokowują mi się receptury. No dobra, czaję. Coś tam mogę innego crafcić z tego. Dobra, no i tu mam rzeczy, które ewentualnie mogę mieć. No dobra, no i co dalej? Wytwórz kamyczkowy topór. A, C, okej. Gałązka topór. Wytwarzanie. Nie mam sznura. Prymitywny sznur. Wytwórz. Czyli gałązki potrzebuję. No dobra, to szukam gałązki. Dobra. O, teraz mam gałązkę. Ale to dawaj ten topór. Nie skrafciłem, no i co? Jest, pod dwójką. O! No i co teraz? Atakuj. A, gdy trzymasz w rękach broń, możesz blokować na ataki. Jeżeli zrobić to ma szansę na perfekcyjny blok.
Aha, no dobra, to nie no, z automatu mi nie podnosi. Deska stratwy. What? No to mogę te grzyby analizujemy. No mamy ten level, no i co? Poziom w górę. Mhm. Znajdź wodę. Posil się. A! No dobra. Uuu, trujące. Okej, czyli się nie będziemy tam bić. A HP regeneruje mi się samo, czy muszę zjeść?
Looks like that little red thing's itching for a fight.
Ej. Roztocze. Wytwórz bandaż z włókien. Okej, bandaż z włókien. Sok. Co mam wziąć? Sok. Wycieka z gałęzi. Ciekawe. Dobra, to trzeba będziemy się z tymi roztoczami bić. Znajdź wodę. No gdzie ta woda zajebana jest? O jest, dobra. Roztocze też idzie spać. Koniczyna. Listek koniczyny. Dobra. Wypij brudną wodę.
Yuck.
Mały łyczek. A, woda rośnie, ale jedzenie nie. Jedzenie maleje, no dobra.
Whoa, look at the size of that ant.
O ty kurwa dziadu.
Honestly, I'm just glad it's not big enough to squish me.
Ty! Mrówka koksik. Dobra, na mrówę trzeba uważać. Ty kim jesteś? Ryjkowiec. Nara. Surowe mięso ryjkowca. Łatwo na noba. Dobra, tutaj na pewno mogę... Dobra, pomiń. Analizuj. Pomiń. Dobra. To też. A mrówki nie mogę. Tego też nie mogę zanalizować. Wytwórz bandaż z włókien. Okej, bandaż z włókien. Sok. Z czasem regeneruje HP. No dobra, ale do wijania zadrapań siniaków z biegiem czasu regeneruje zdrowie. No dobra, ale... Przejdź do wpisu. Sok. Łatwo kryjący ucieka z korzeni i powalonych gałęzi. Z korzeni i powalonych gałęzi. Dawaj tego mniszka, dziada! A staminy nie mam. O, coś tu uderwało.
Dobra, jak napierdzielam, to mi nie schodzi tak to HP, więc jest okej. Dobra, leży. Dobra, to, dobra. Czyli mrówy nam tak robią nam dużo, ale nie na aż tyle, że się zaraz przewrócimy. Dobra, no musimy znaleźć gałąź. Na razie z tym jest problem. Trochę się pogubiłem. To może? To jest brudna woda. Nie wiem, czy w ogóle tu gdzieś jest czysta? Zaraz po 0,7 skoczymy i będzie czysta. O kurwa, kim ty jesteś? A. Tarczówka! Tarczówka mi jakaś... What?
At least I didn't lose all my stuff.
Zostawcie mnie. Te roztocza lubią się ze mną bić, bez kitu. O kurwa. Co? Dobra, idę stąd. Nara. No nie, no nie, nie zabijcie mnie, nie zabijcie mnie, nie zabijcie mnie. Dobra, no muszę staminę. O, jest! Sok. A, czyli tak to wygląda, dobra. To taki plus, że znaleźliśmy sok i wiemy już, jak szukać mniej więcej. Mszyca! O kurde, pszczoła. <gasps> O ja pierdolę, jakieś bydle. Jakieś bydle tam biega. Nie wiem, co to jest, ale coś czuję, że jak mnie pozdrowi. Ty! Dobra, spieprzam stąd. Cześć, Tyrox. Co ty grasz? W dobrą gierę. Dobra giera jest grana. Tylko na razie to jest początek. O kurwa, mruwa.
Hey there, buddy.
E? O kur... Nie, dobra, żartowałem, żartowałem. Kurwa! Co mnie opluł? Ja już chyba w czwarty raz już leżę.
Oh, it's getting dark.
Czy fajne, czy nie fajne? Na razie... Fajne. Wszystko mnie zabija. Wszystko mnie zabija. Nie tnie mi się. Także też jest dobrze. I to jest grounded. I to też zastanawiałem się, jak w Niohu. Nie, nie. Tutaj nie, tutaj ustawienia są normalne. Tak mi się wydaje. Chociaż nie wiem dokładnie, o co w tym chodzi. A to jest jakiś survival to jest. Z tego, co się widzę. Tu się jakoś rzeczy...
No zapierdzielone roztocza. No kraftuję i tak dalej, nie? Ale nie tnie się na streamie. Dobra, z mrówkami się nie zaczynamy. Tu jeszcze jeden był taki wesołek ogromny. Tak mi zajebał. Że ojoj.
Ah, yes! I love this backpack.
Dobra. No nie! No nie! Nie, no spieprzaj! Kim ty jesteś? Zbuduj wiatę, znajdź wodę pitną. No z wodą pitną mam problem. Mogę tego nigdzie namierzyć. Chyba na noc przychodzą te dziady. Dobra, zebraliśmy. Czy na noc żerują dziady?
Ladybug coming through.
Ty, Biedrona idzie. Biedrona. Ty, no nie, no Biedrona, ty mnie nie bij. Dobra, czyli co, mamy bandaż zrobić. Wytwórz. Strzała. Pochodnia. Prymitywny sznur. Dobra, no to pewnie tak będzie trzeba zrobić. Wytwórz wiele. Grzybowa papka. Nie mogę. Nie wiem czemu. To też nie wiem czemu nie mogę. Kamyczkowa włócznia. Prędkość. Dobra, weźmiemy to. Zobaczymy, co to będzie. Co? Kamyczkowa włócznia. Dawaj. Zbuduj wiatę. Znajdź wodę pitną. No z tą wodą pitną jest problem. Czapka z roztoczy. Ty, ABS-y dają, ale jaja. Wytwórz. Wymagany stół warsztatowy. No tak średnio. Meszek z lodem. Oho. Płot z gałązek. Rożen. Rożen. Wiata. O, wiata jest, dobra. Paleta na deski. Śpi. A, aha, bo w nocy, dobra. Na nocy slipa. Dobra. No i co? Szybsze budowanie. Buduj wiatę. Spanie. Śpi do rana. Stawiony punkt. Spanie.